W świecie, gdzie przemoc, lojalność i pieniądze tworzyły fundamenty ulicznego imperium, oni byli jak królowie bez koron. Dowodzili brutalnymi bojówkami pseudokibiców Cracovii i Wisły Kraków, wzbudzali strach i respekt, a ich nazwiska były szeptane z trwogą. Dziś te nazwiska zostały skrócone do jednej litery, a ich oczy zasłonięte czarnym paskiem. Mieli za sobą całe szeregi oddanych ludzi, wpływy sięgające głęboko poza stadionowe trybuny oraz środki finansowe, o jakich przeciętny człowiek mógł jedynie pomarzyć. Przewodzili brutalnym grupom, które z jednej strony nosiły barwy klubowe, a z drugiej z łatwością poruszały się w mrocznym świecie przestępczości zorganizowanej. To oni byli twarzami, choć często zakrytymi kominiarką, najbardziej niebezpiecznych frakcji chuliganów Cracovii oraz Wisły Kraków. Przez lata narzucali swoje zasady zarówno na stadionach, jak i poza nimi, wymuszając szacunek, strach i posłuszeństwo. Łączy ich wspólny koniec. Każdy z nich, niezależnie od siły czy pozycji, w końcu musiał ulec aparatowi sprawiedliwości. Ich twarze zniknęły z widoku publicznego zastąpione paskiem na oczach, a nazwiska ucięto do jednej litery, symbolu upadku. W gronie tym nie zabrakło także postaci kobiecej, Magdalena K., której zatrzymanie przez policję symbolicznie zamknęło pewien rozdział w historii krakowskiego świata chuliganów i gangsterów. Epokę, która przez lata fascynowała, przerażała i przyciągała uwagę zarówno zwykłych obywateli, jak i śledczych. W centrum jednego z najbardziej dramatycznych procesów ostatnich lat znalazł się Robert M., znany w kibolskim świecie jako Metal. Sprawa ciągnęła się przez ponad 9 lat, obfitując w zwroty akcji, analizę brutalnych wydarzeń i liczne spekulacje medialne. Wszystko zaczęło się w roku 2004, kiedy to Metal, mając już 33 lata i uchodząc za doświadczonego człowieka zarówno w strukturach kibicowskich, jak i ulicznych układach, postanowił udać się na teren osiedla Dąbie. Tam, w samym sercu wrogiego terytorium, planował rozmowę z grupą kiboli Wisły Kraków. Oficjalnie chciał zapobiec kolejnym atakom na swoich, próbując wynegocjować coś w rodzaju niepisanego rozejmu. Ale sąd uznał, że jako osoba dorosła i znająca realia tego brutalnego świata, powinien był przewidzieć, że taka inicjatywa nie zakończy się przyjacielskim uściskiem dłoni, lecz raczej eskalacją konfliktu. W czasie tego feralnego spotkania towarzyszył mu 21-letni Krzysztof M., znany jako Neo. W odróżnieniu od Roberta, Neo był młodym, impulsywnym i pełnym agresji chuliganem, który zamiast słów wolał działać. Miał przy sobie nóż i nie zawahał się go użyć. To właśnie on zadał śmiertelne ciosy 17-letniemu sympatykowi Wisły, Pawłowi O., zwanemu Fujinem. Chłopak nie miał szans. Jego śmierć odbiła się szerokim echem w całym Krakowie, a fala nienawiści i odwetu wstrząsnęła kibolskim półświatkiem. Pół roku później, zanim zdążył odpowiedzieć za swoje czyny, Neo odebrał sobie życie, wieszając się w celi aresztu śledczego. Metal, choć nie zadał śmiertelnego ciosu, został zatrzymany i spędził 27 miesięcy za kratami w areszcie.
Został jednak uniewinniony przez sąd, który uznał, że działał w granicach obrony koniecznej. Nie oznaczało to jednak końca jego problemów z prawem. Po opuszczeniu aresztu na krótko odzyskał wolność, by wkrótce znów znaleźć się w centrum policyjnego zainteresowania, tym razem jako jeden z podejrzanych w brutalnej bójce koło Multikina, w której zginął młody kibic Wisły. Sąd nie miał litości i skazał go na 4 lata więzienia, co ostatecznie przypieczętowało jego dalszy los w świecie, który sam pomógł stworzyć. Krzysztof M., pseudonim Młody Misiek, był kolejną postacią, która z pozoru wyglądała jak typowy przywódca kibolskiej bojówki, ale w rzeczywistości przewodził zorganizowanej, brutalnej strukturze przestępczej. W czerwcu 2017 roku Sąd Okręgowy w Krakowie ogłosił wyroki dla grupy chuliganów związanych z Wisłą Kraków, których działalność daleko wykraczała poza stadionowe oprawy czy ustawki z przeciwnikami. Na czele tej bandy stał właśnie młody Misiek, który został skazany na 7 lat i 2 miesiące pozbawienia wolności. U jego boku funkcjonował inny lider bojówki, Patryk K. zwany Mietkiem, który również otrzymał wyrok 7-letni. Ich gang działał metodycznie i bezlitośnie. Od własnych kurierów substancji żądali całkowitego posłuszeństwa i lojalności. W przypadku jakiegokolwiek potknięcia lub straty towaru, reakcja była natychmiastowa i okrutna. Jednego z nich, który nie dopilnował ładunku, obciążyli finansowo, każąc mu spłacać straty. Innego potraktowali znacznie gorzej. Wlali mu do ust wrzątek, pozostawiając trwałe obrażenia i przypomnienie, co grozi za nieposłuszeństwo. W ich dosjer znajdowały się także przypadki brutalnych pobić, próby wymuszenia haraczu w wysokości 50 tysięcy złotych oraz przerażające akcje polegające na uprowadzeniu ofiar do lasu, gdzie bili je ostrym narzędziem po nogach, nie tylko zadając ból, ale także wysyłając jasny sygnał innym: nie zadzierajcie z nami. W roku 2019 sąd utrzymał w mocy surowe wyroki dla 5 członków wiślackiej bojówki o nazwie Sharks. Grupa ta, znana z wyjątkowego okrucieństwa i ścisłej hierarchii, działała jako zorganizowana grupa przestępcza, której głównym źródłem dochodów był handel zakazanymi substancjami na dużą skalę. Wśród skazanych znaleźli się dobrze znani w półświatku chuliganów liderzy i aktywni członkowie. Marcin M., noszący pseudonim Chudy, został uznany za głównego przywódcę tej frakcji i otrzymał wyrok 6 lat pozbawienia wolności. U jego boku działali inni wpływowi członkowie gangu, tacy jak Robert B., znany jako Wiślak, który usłyszał wyrok 5 lat odsiadki, a także Grzegorz N., pseudonim Norris, skazany na 3 lata i 6 miesięcy. Do tego dochodzili jeszcze Tomasz D., zwany Szmirą, oraz Mateusz o pseudonim Opal. Obaj dostali po 3 lata i 2 miesiące więzienia. Wszyscy oni odpowiedzieli przed sądem za udział w gangu narkotykowym, który działał sprawnie i przez długi czas pozostawał poza zasięgiem służb. Dwóm pozostałym członkom tej grupy sąd nieco złagodził wyroki.
Michał A., który w środowisku kibicowskim funkcjonował jako Leon, miał do odsiedzenia 3 lata i 1 miesiąc, podczas gdy Paweł L., znany jako Koala, otrzymał wyrok 3 lat i 10 miesięcy. Wśród barwnych, a zarazem mrocznych postaci krakowskiego półświatka kibolskiego, szczególne miejsce zajmuje Mariusz M., znany w tym środowisku pod pseudonimem Szogun. Jego nazwisko od lat pojawiało się w aktach spraw prowadzonych przez policję oraz prokuraturę. Jako oddany chuligan Cracovii zdobył reputację człowieka nieprzewidywalnego, niebezpiecznego i bezwzględnego. Po raz pierwszy opinia publiczna usłyszała o nim szerzej pod koniec grudnia roku 2002, kiedy to w dzielnicy Nowa Huta na osiedlu Dywizjonu 303 doszło do brutalnego ataku na grupę kibiców świętujących zwycięstwo Wisły Kraków. Tego dnia miasto było spowite szarym niebem, a mroźne powietrze nie zdołało ostudzić emocji po zakończonym meczu. Szogun, działając wspólnie z niezidentyfikowanym do dziś wspólnikiem, zaatakował z zaskoczenia, nie dając ofiarom szansy na obronę. Policja szybko ustaliła, że miał przy sobie broń palną, której posiadanie było nielegalne. Sąd nie miał wątpliwości co do jego winy i skazał go za udział w pobiciu oraz nielegalne posiadanie broni. Jednak to nie był koniec jego kryminalnej ścieżki. Po latach, gdy wydawało się, że jego aktywność osłabła, znów stanął przed sądem, tym razem za wyjątkowo brutalny i szokujący atak. Na jednej z ulic Starego Miasta, dokładnie na ulicy Podbrzezie, doszło do incydentu, który zatrząsł lokalną opinią publiczną. Mariusz M. zaatakował nieumundurowanego funkcjonariusza policji, używając przy tym bagnetu, co w środku cywilizowanego miasta było aktem skrajnej desperacji i przemocy. Wraz z nim działał inny znany w tym środowisku chuligan, Michał M., który z kolei uzbrojony był w ostre narzędzie i również wymierzył ciosy w stronę funkcjonariusza. Ostatecznie sąd skazał Szoguna na 2 lata więzienia, a jego towarzysz usłyszał wyrok 2,5 roku. Wyrok był prawomocny i stał się kolejnym dowodem na to, że brutalność, z jaką działali, nie pozostawała bez odpowiedzi ze strony wymiaru sprawiedliwości. Niedługo po tym wydarzeniu Szogun znów znalazł się w centrum głośnej sprawy. Tym razem chodziło o brutalne pobicie ochroniarzy pracujących w krakowskim klubie Ministerstwo. Wraz z innymi członkami gangsterskiej frakcji pseudokibiców brał udział w napaści, która miała znamiona dobrze zaplanowanego ataku. Dochodzenie wykazało, że nie tylko brał udział w samym pobiciu, ale także pełnił rolę przywódcy tej grupy, co obciążyło go jeszcze bardziej. Kolejna z postaci, która zapisała się krwawo w kronikach kryminalnych, to Marcin N., znany jako Maniek. Był on jednym z głównych oskarżonych w sprawie dotyczącej śmiertelnego pobicia Tomasza C. pseudonim Człowiek, jednego z liderów kibiców Cracovii. Do tego tragicznego zdarzenia doszło w styczniu roku 2011.
Ofiara została bestialsko skatowana, a szczegóły zbrodni wstrząsnęły nawet najbardziej zatwardziałymi śledczymi. W ciągu kilku lat przeprowadzono aż 3 odrębne procesy, podczas których zapadły liczne wyroki. W grudniu 2013 roku ogłoszono pierwszy wyrok, który objął 11 osób, z czego 8 otrzymało kary od 8 do 10 lat więzienia. W drugim procesie, w którym sądzono Michała G. zwanego Guzikiem oraz Marcina W. pseudonim Zibi, zapadły identyczne wyroki po 8 lat pozbawienia wolności. Trzeci proces zakończył się skazaniem Karola S. noszącego przydomek Karolek, który otrzymał karę 8 lat i 10 miesięcy więzienia. Z czasem kilku oskarżonych postanowiło współpracować z organami ścigania, łamiąc zmowę milczenia, która od lat stanowiła podstawę lojalności w środowisku kiboli. Dzięki ich zeznaniom udało się potwierdzić rolę wielu osób w tej zbrodni. Tomasz H. znany jako Ważka oraz Grzegorz L. o pseudonimie Pasta otrzymali symboliczne kary 11 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 5 lat. Z kolei Maciej K. pseudonim Gęsty został skazany na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na ten sam okres. Tylko jeden z oskarżonych, Alan K., został ostatecznie uniewinniony od zarzutu udziału w śmiertelnym pobiciu, co uczyniło go jedynym, który wyszedł z tej sprawy bez skazy na nazwisku. W innym procesie, który ponownie wstrząsnął Krakowem, główną postacią był Mariusz Z. znany jako Zielony. Razem z bratem Jakubem oraz kilkunastoma innymi osobami został oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Prokuratura postawiła mu najcięższy zarzut – kierowanie gangiem chuliganów, który nie tylko bił i zastraszał, ale także handlował zakazanymi substancjami, posiadał broń palną bez zezwoleń oraz zajmował się praniem brudnych pieniędzy. Podczas przeszukania mieszkania Mariusza Z. policjanci natrafili na olbrzymie ilości gotówki. Zabezpieczono tam 410 tysięcy euro oraz 300 tysięcy złotych. Podejrzany w trakcie jednej z rozpraw sam przyznał, że łącznie było to około 2 milionów złotych, jednak nie chciał zdradzić, skąd pochodziły te pieniądze. Tłumaczył, że ta kwestia jest przedmiotem innego postępowania. Oficjalnie był zatrudniony jako zarządca nieruchomości w niewielkiej firmie i zarabiał miesięcznie około 1500 złotych, co nie pozostawiało wątpliwości, że zgromadzony majątek nie miał nic wspólnego z legalnym zatrudnieniem. Wśród liderów krakowskich grup chuliganów był również Paweł M., znany szerzej jako Misiek. Były przywódca bojówki Sharks został aresztowany. Jednocześnie sąd zgodził się, by oskarżony mógł opuścić areszt, pod warunkiem wpłaty gigantycznej kaucji w wysokości 850 tysięcy złotych. Dodatkowo nieruchomość należąca do jego rodziców miała zostać obciążona hipoteką w wysokości 350 tysięcy złotych. Misiek pytany o środki oświadczył, że nie dysponuje takimi pieniędzmi, co tylko potwierdziło jego trudną sytuację procesową. Po kilku miesiącach zgodził się na współpracę z wymiarem sprawiedliwości. Na podstawie zeznań złożonych przez Pawła M. prokuratorzy zbudowali ponad 20 aktów oskarżenia. Jemu samemu wciąż grozi do 15 lat więzienia.
W gronie najgroźniejszych chuliganów znalazł się także Paweł Eł, znany jako Master. Był szefem tzw. Jude Gangu, złożonego z najbrutalniejszych członków frakcji kibiców Cracovii. Zatrzymano go pod samym stadionem Legii Warszawa. Był już wtedy poszukiwany listem gończym. Został osądzony razem z 5 innymi członkami swojego gangu. Odpowiadał za przemyt 2,7 tony suszu konopi, której czarnorynkowa wartość sięgała niemal 55 milionów złotych. Na końcu tej listy, choć równie ważna i symboliczna, znajduje się Magdalena K., która jako jedna z nielicznych kobiet miała w tym świecie pozycję równą najgroźniejszym mężczyznom. Prokuratura skierowała do krakowskiego sądu akt oskarżenia, zarzucając jej kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, w skład której wchodzili chuligani Cracovii. Grupa ta zajmowała się handlem zakazanymi substancjami i działała przez wiele lat, będąc praktycznie nietykalna. W akcie oskarżenia znalazło się również 11 innych osób, w tym konkubent Magdaleny K., Mariusz Z. Zielony. Razem tworzyli jeden z najgroźniejszych duetów przestępczych w historii krakowskiego półświatka. Na początku bieżącego roku została skazana na 3,5 roku więzienia, a Mariusz Z. na 10 lat.